Don't give a fuck. Yo, oh shit.
Mason.
Lately I've been ghosting, getting my bread up. I nearly forgot I could rap. It's 4 a.m. right now, I ain't had no sleep on my way tryna rap me a track. And bro, really should've kicked ball like
Kości
Chyba pijana jesteś.
Nie mam wiadra.
Kośnik wiadro?
Nie wziąłem wiadra.
Popełni samobója.
Hol jest bez Adi. Górę mu zakobluj. No go proszę, no Adi, ty cwelu. Nie mnie. Nie polizał, co?
Nogi ma!
Ej, nie gadaj, że on nie ma siekierki. On nie ma siekierki.
Kanał niżej, albo tu.
Teraz mnie nie zajebali.
Ja pierdolę, jakiś idiota z holi. Adi, ja nie wiem.
Idę, idę, idę.
Adi, oni spierdalają już jak coś.
No wiem o tym.
Tylko zakopcie to wszystko, nie? Oj, a ja rozkopałem, dobra, chuj.
Chce ktoś dać slime bloka?
Ucieka.
No wiem, nie jestem ślepy.
Mam go.
Zabiłem.
Mam go.
Kurwa, jakie kombo, ile... O, krab.
Ej, to
Ktoś do mnie na PP, jedna osoba? Dała? Bo jeden chłop ma refów, ale ma chyba więcej.
Mam dwa refy jeszcze.
To cię rozkopię, nie?
Nie, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Bo on i tak ucieka.
Ej, bo Hol mnie w sumie do maksa dobrał. Co za idiota.
Ej, mam te ścinki teraz jebane, ja się biję z chłopem.
No też.
Właśnie może.
Ale co, na lancerze czy na BP?
Na lancerze, bo nie zmieniłem jeszcze.
Dobra.
Ej, dobra, skoczycie do mnie, kurwa.
Gragas.
Tu w craftingu w tej beczce tam na NE masz beczkę jeszcze jedną taką niżej.
Może do kogoś tam tepnąć?
Ja mam trzy refa, nie wiem ile ma ten chłop. Dobra.
No okej, go, ja się dobiorę Gragas.
Mam tego typa, mam tego hola.
2 sekundy mam.
Jak nie zabiję, to padłem.
Dobra, mam jednego seta,
To jest niemożliwe. On nie miał bani! Maloła w chuj.
Za 22 godziny można znowu dać komuś.
Daj mamo.
Ej, gość w beczce!
Kurwa jebana mi napisał.
Adi, rzuć slajma, jak wyjdziesz.
Nie, bo mam jednego slajma, nie.
No ale jak wyjdziesz, jeszcze
Beczce, no psy!
Bo my jesteśmy w fazie downiku. Adi, ale wyjdziesz, nie?
Jak wyjdę, to ci dam.
No spoko, <laughs> spoko. A kiedy wyjdziesz?
Jak coś to zbieraj, zbieraj telki, jak coś, czekaj.
To co ty pierdolisz? Adi.
Czekaj, kurde, to co... Ej, dobra!
Pomóż mi ktoś tu.
No zostawcie go!
Ej.